Poznajesz nową, atrakcyjną osobę albo chcesz odzyskać ex. Wiesz, że bardzo ważne jest to, żeby być wyzwaniem. Pytanie brzmi, jak to osiągnąć? Dzisiaj powiem Ci, na czym dokładnie polega bycie wyzwaniem i jak to wykorzystać w praktyce, żeby mocno podnieść swoją atrakcyjność. Przeanalizujemy sobie jedną historię, która pokaże nam, jak dokładnie działa bycie wyzwaniem, zarówno na początku relacji, jak i po rozstaniu. Powiem też, co się stanie, jeśli druga strona też będzie bawiła się w bycie wyzwaniem. Czy taka relacja wtedy może się rozwinąć, czy może wtedy lepsza jest jakaś inna strategia? Zacznijmy od historii. Wyobraźmy sobie, że Bartek zakończył związek z Moniką. To była jego decyzja, Monika bardzo tego nie chciała, długo się później starała o Bartka, żeby go zatrzymać, ale nie wiedziała, jak to zrobić dobrze. Przestała być dla niego jakimkolwiek wyzwaniem, mocno go od siebie odepchnęła i ostatecznie musiała się poddać. Po paru miesiącach Monika zaczęła spotykać się na randki z Mariuszem. I tutaj od początku ewidentnie jest chemia po obu stronach. Oboje się sobie podobają i ta znajomość całkiem szybko idzie do przodu. Jednak nagle, jak to w życiu, sytuacja się komplikuje. Bartek, czyli były Moniki, dowiaduje się o tym, że Monika rozpoczyna jakiś nowy związek i właśnie ta informacja sprawia, że w jednym momencie Monika staje się dla niego ogromnym wyzwaniem. Nagle Bartek uświadamia sobie, że jeśli nic nie zrobi, to może stracić Monikę na zawsze. Więc odzywa się do niej i próbuje ją odzyskać. To nie jest żadna filmowa wizja science fiction. Takich podobnych historii przez wszystkie lata prowadzenia konsultacji usłyszałem naprawdę mnóstwo. Pytanie brzmi, czy Bartkowi udaje się odzyskać Monikę? No i to zależy już od wielu czynników, jednak najczęściej udaje się. Dlaczego? Bo jeśli Monika bardzo długo starała się o Bartka i przez długi czas była w nim mocno zakochana, to to uczucie łatwo nie ginie, nawet po kilku miesiącach, nawet jeśli pojawił się tam ktoś nowy. Stare uczucia do ex często są silniejsze niż to nowe uczucie, które dopiero zaczyna kiełkować. I właśnie dlatego, jeśli Bartek nie zepsuje sprawy, to będzie miał spore szanse na to, żeby odzyskać Monikę. Spójrzmy teraz na to, co się dzieje z perspektywy Mariusza. Od początku wszystko szło idealnie. Mariusz nie ma sobie nic do zarzucenia, no bo nie popełnił żadnych większych błędów. A jednak nagle Monika staje się z dnia na dzień dużo chłodniejsza, czy wręcz zaczyna unikać kontaktu. To jest właśnie bardzo niebezpieczna sytuacja, bo wtedy Monika staje się dużo większym wyzwaniem, Mariuszowi zaczyna dużo bardziej zależeć, wchodzą emocje, bardzo łatwo popełniać błędy, być za bardzo nachalnym, pokazywać za bardzo swoją desperację i przez to jeszcze mocniej popchnąć Monikę w ramiona jej ex. Zatem jeśli w takiej sytuacji Mariusz za wszelką cenę będzie próbował utrzymać ten kontakt, będzie prosił o spotkania, ciągle się dodzwaniał, wypisywał, nie będzie reagował na to, że dostaje tak dużo braku zainteresowania, to przestanie być jakimkolwiek wyzwaniem i będzie bardzo mocno od siebie odpychał Monikę. A to tym bardziej zwiększa szansę Bartka, czyli eksa Moniki, na to, że ją odzyska. I takie błędy w sytuacji Mariusza ludzie najczęściej popełniają, kiedy ktoś nie ma pojęcia, jak działa bycie wyzwaniem w relacjach. Jednak mimo wszystko Mariusz nie jest zupełnie bezbronny. Oczywiście może tak być, że to uczucie Moniki do jej ex będzie tak silne, że nawet jeśli Mariusz w takiej kryzysowej sytuacji zareaguje idealnie, zrobi wszystko to, co trzeba, to nadal może przegrać z Bartkiem, bo po prostu to uczucie jest silniejsze. Tutaj nigdy nie możemy mieć takiej stuprocentowej pewności. Jeśli jednak mimo wszystko Mariusz będzie dobrze reagował i będzie pilnował, żeby być wyzwaniem nawet w takiej kryzysowej sytuacji, To na pewno zwiększy swoje szanse i to drastycznie na to, że Monika nie wróci do Bartka. Pozostaje jeszcze pytanie, jak Mariusz powinien reagować w takiej kryzysowej sytuacji? Przede wszystkim powinien pilnować, żeby nie okazywać zainteresowania, kiedy czuje brak zainteresowania ze strony Moniki. Kiedy Mariusz czuje, że Monika trochę się wycofuje i ogranicza kontakt, to on też powinien się wycofać i nie być tak bardzo do przodu. A jeśli Monika w ogóle urywa kontakt i przestaje się odzywać, to najatrakcyjniejszą rzeczą, jaką Mariusz może zrobić, to podziękować w taki bardzo pozytywny sposób za wszystko, co razem przeżyli i zakończyć tą znajomość po swojej stronie, jako pierwszy. Takie oficjalne pożegnanie, czy wręcz zerwanie daje mocny impuls Monice, że jeśli nic nie zrobi, to może stracić Mariusza na zawsze. A taka myśl sprawia, że Mariusz z miejsca staje się dużo większym wyzwaniem, Monika będzie o nim dużo więcej myślała i jest szansa, że ona sama znowu zacznie się do niego odzywać. Takie zagranie ze strony Mariusza, gdzie on się ewidentnie odsuwa od Moniki, sprawia, że on ją do siebie przyciąga, a im mocniej on ją przyciąga, tym bardziej ją odciąga od Bartka. Tutaj relacje ewidentnie działają jednotorowo i możemy być zakochani tylko w jednej osobie, dlatego jeśli Mariusz przyciąga do siebie Monikę, to automatycznie Monika mniej myśli o Bartku. Jeśli Bartek przyciąga do siebie Monikę, to Monika mniej myśli o Mariuszu. Dobrze, załóżmy jednak, że Mariusz zrobił wszystko, co w jego mocy, ale nadal to nie wystarczyło i Monika ostatecznie wróciła do Bartka. Czy to znaczy, że teraz Monika i Bartek będą już zakochani na zawsze i będą żyli długo i szczęśliwie? To zależy, ale niestety najczęściej związek po takim powrocie bardzo szybko się rozpada i to z dwóch powodów. Pierwszy jest taki, że Monika przez to swoje głębokie uczucie do Bartka i przez brak wiedzy na temat bycia wyzwaniem prawdopodobnie pozwoli się zdobyć za szybko. Tak jest najczęściej. Monika stała się dla Bartka ogromnym wyzwaniem w momencie, kiedy zaczęła się spotykać z innym facetem. Wtedy Bartek myślał, że Monika jest wręcz już nieosiągalna, dlatego bardzo mu zależało. Natomiast kiedy się do niej odezwał, okazuje się, że ona jest otwarta na kontakt, że wręcz chce cały czas z nim wejść w związek, no to nagle się okazuje, że ona już nie jest dla niego żadnym większym wyzwaniem i tak szybko jak Bartek się zaangażował z powrotem w tą relację, tak szybko może przestać się angażować i stracić zainteresowanie Moniką. Tego oczywiście dałoby się uniknąć, gdyby Monika wiedziała, jak działa dokładnie bycie wyzwaniem, co robić, czego nie robić i trzymałaby Bartka w takiej nadziei, że może coś jeszcze między nimi wyjdzie, ale jednocześnie nie dopuszczałaby go do siebie na tyle blisko, przez na tyle długi czas, że Bartek znowu miałby czas się w niej zakochać. W takiej sytuacji im dłużej Monika będzie trzymała Bartka w niepewności, będąc dla niego wyzwaniem, tym większe ma szanse, że kiedy już wejdą w związek, te uczucia się utrzymają. Natomiast jeśli bardzo szybko pozwoli się zdobyć, to jest duża szansa, że Bartek znowu się odsunie. No i teraz drugi powód, dlaczego po powrocie związki najczęściej się rozpadają. Oczywiście bycie wyzwaniem to nie wszystko. Jest po prostu mała szansa na to, że Monika wyciągnęła takie dogłębne wnioski, dlaczego w pierwszej kolejności w ogóle doszło do rozstania między nią a Bartkiem. I jest mała szansa na to, że zaczęła nad sobą pracować, że zdobyła jakieś umiejętności związkowe, których wcześniej jej brakowało.
A bez tego, kiedy Bartek i Monika do siebie wrócą i nawet zrobią to dobrze, nawet Monika będzie dla niego wyzwaniem, to prędzej czy później, kiedy ta fala zakochania opadnie i wrócą do codzienności, to prawdopodobnie Bartek znowu sobie przypomni, dlaczego się z nią rozstał w pierwszej kolejności. Zatem jeśli Monika nie zdążyła wyeliminować tych błędów, które doprowadziły do rozstania, to nawet jeśli wróci do Bartka po czasie, to jest duża szansa, że i tak znowu się rozejdą. Zatem w tej historii najbardziej prawdopodobny scenariusz jest taki, że po tym krótkim powrocie Monika znowu ląduje na lodzie i Bartek znowu nie jest nią zainteresowany. Pytanie brzmi, co z jej relacją z Mariuszem? Jeśli przez ten czas Mariusz nie wszedł w żaden inny związek, a w międzyczasie też nie spalił sobie mostów i był cały czas dla Moniki wyzwaniem, to jest całkiem spora szansa, że w momencie, kiedy Monika jest znowu wolna i podjęła decyzję o tym, że kończy na zawsze z Bartkiem, bo i tak nie ma żadnego innego wyjścia, to może odezwać się do Mariusza. Albo nawet Mariusz po jakimś czasie może sprawdzić, co się dzieje u Moniki i wtedy, jeśli wcześniej był wyzwaniem i nie spalił tych mostów, to jest całkiem spora szansa, że Monika bardzo pozytywnie zareaguje na jego kontakt. I teraz, zanim przejdziemy do kolejnego punktu, jeśli ty sam chcesz odzyskać ex, to zapraszam cię do naszego 3-miesięcznego programu, który drastycznie zwiększy twoje szanse na odzyskanie tej osoby. Kliknij w link w opisie, żeby znaleźć więcej szczegółów. A teraz jedziemy dalej. Co jeśli spotykam się z jakąś nową, atrakcyjną osobą, która mi się podoba i ta osoba też ma wiedzę na temat bycia wyzwaniem, też stosuje na mnie te wszystkie strategie, czy wtedy ta relacja w ogóle ma prawo wypalić? Oczywiście, że tak. To jest wręcz bardzo pożądane, żeby obie strony były dla siebie wyzwaniem. Bycie wyzwaniem nie polega na tym, że ty się w ogóle nie starasz i tylko druga strona musi się o ciebie starać, bo jak ty kiwniesz palcem, napiszesz SMS-a, zadzwonisz, czy nie daj Boże zaproponujesz spotkanie, to już natychmiast przestajesz być wyzwaniem. Tak to oczywiście nie działa. Nie tylko możesz, ale nawet powinieneś regularnie wychodzić z jakąś inicjatywą, czy to właśnie dzwoniąc, pisząc, proponując spotkania. To jest jak najbardziej okej. Przestajesz być wyzwaniem dopiero wtedy, kiedy z takimi inicjatywami wychodzisz dużo częściej niż druga strona i stajesz się po prostu nachalny. Albo wtedy, kiedy druga strona na twoje inicjatywy reaguje brakiem zainteresowania, a ty mimo wszystko ciśniesz, prosisz, przekonujesz albo jeszcze gorzej, każesz się tłumaczyć, dlaczego ktoś nie chce się z tobą spotkać, czy nie ma 15 sekund na to, żeby ci odpisać. Dopiero takie zachowanie jest bardzo nieatrakcyjne i to właśnie przez nie przestajesz być wyzwaniem. Zdrowe bycie wyzwaniem polega na tym, że są takie momenty, kiedy dajesz poczuć tej drugiej stronie tą niepewność, czy jeszcze coś z tego będzie. Na przykład w trakcie trwania tej pierwszej randki, kiedy jest super i z przyjemnością umówisz się na kolejne spotkanie, to jednak nie odsłaniasz wszystkich swoich kart i nie musisz umawiać się na kolejne spotkanie jeszcze w trakcie trwania tej pierwszej randki. Wtedy druga osoba wraca do domu i ma ten czas, żeby się pozastanawiać, czy dobrze wypadła, czy ty się jeszcze odezwiesz. I wtedy właśnie jesteś wyzwaniem. Co absolutnie nie przeszkadza w tym, żeby na drugi dzień czy po 2 dniach znowu nawet pierwszemu się odezwać. Nawet w sytuacji, kiedy druga strona jest dużo bardziej wycofana niż ty i naturalnie jest dla ciebie wyzwaniem, to bycie wyzwaniem także po twojej stronie jest bardzo pożądane. Owszem, wtedy ta relacja może rozwijać się trochę wolniej, ale za to masz dużo większe szanse, że w ogóle będzie się rozwijała. Bo gdybyś nie był wyzwaniem i nie zwracał żadnej uwagi na to, czy ktoś chce tego kontaktu z tobą, czy nie, gdybyś to ty zawsze wychodził pierwszy z inicjatywą, gdybyś ty zawsze był dostępny, nawet jeśli to ta druga strona raz na ruski rok w końcu zaproponowała spotkanie, to bez tego nie będziesz budził absolutnie żadnej niepewności, a przez to trudniej będzie tej drugiej stronie się w tobie zakochać. Żeby skutecznie być wyzwaniem, trzeba się nauczyć odpowiednio reagować na zainteresowanie, które dostajesz. Jeśli widzisz dużo zainteresowania po drugiej stronie, to sam od siebie też możesz dać dużo więcej zainteresowania i dużo szybciej rozwijać tą relację. Natomiast jeśli widzisz mniej zainteresowania albo nawet wcale, to wtedy zdecydowanie lepiej jest się wycofać i przestać się odzywać, czasami nawet na tydzień czy na dwa, ale w końcu mimo wszystko warto znowu dać sobie szansę na odnowienie tej znajomości i znowu wyjść z jakąś inicjatywą po twojej stronie, bo po tym czasie bez odzywania się tamta strona i tak będzie dużo bardziej wytęskniona tego kontaktu z twojej strony i będzie dużo większa szansa, że zareaguje pozytywnie. Chemia zakochiwania się oparta jest przede wszystkim na dopaminie, a dopamina to taki neuroprzekaźnik odpowiedzialny za dążenie do celu, za gonienie za kimś albo za czymś. Zatem jeśli nie jesteś wyzwaniem, czyli jesteś na wyciągnięcie ręki, to taki twój potencjalny partner nie może za tobą gonić i nie może się w tobie zakochać, bo nie można zdobywać czegoś, co już masz. Jedyne sztuczki w tym temacie polegają na tym, że nawet jeśli jesteś kimś bardzo zainteresowany, czy wręcz zakochany, to nie pokazujesz tego drugiej stronie, nie odsłaniasz natychmiast wszystkich swoich kart, żeby druga strona mogła poczuć tą niepewność, żeby mogła się zastanawiać, czy ty coś jeszcze od niej chcesz. I dzięki temu, żeby mogła się w tobie zakochać. Natomiast szczytem manipulacji, jaki możesz wykorzystać, żeby stać się wyzwaniem, jest pokazywanie aktywne swojego braku zainteresowania, mimo tego, że jesteś zainteresowany, ale tylko w takich sytuacjach, kiedy i tak wcześniej dostałeś ten brak zainteresowania, kiedy poczułeś, że druga strona się odsuwa, że jest wycofana. Wtedy po prostu i tak nie masz innego wyjścia. Musisz pokazać brak zainteresowania, jeśli chcesz, żeby coś jeszcze z tego wyszło. Zobaczmy przykład. Wyobraźmy sobie, że osoba, na której ci bardzo zależy, w ostatniej chwili, bez żadnego większego tłumaczenia, po prostu odwołuje spotkanie, czyli pokazuje ci brak zainteresowania. Co wtedy zrobisz? Na początek najważniejsze jest powstrzymanie tej naturalnej pierwszej reakcji, czyli nie pokazujesz złości, nie każesz się tłumaczyć, dlaczego teraz odwołujesz to spotkanie, ani też nie próbujesz ustalać kolejnego terminu. Zamiast tego lepiej zastanowić się, jak w takiej sytuacji możesz aktywnie okazać brak zainteresowania. W takiej minimalnej wersji mógłbyś odpisać coś w stylu ok, luz, nie ma problemu i do tego dodać jakiś uśmiech albo inną emotikonkę, która pokazuje, że nie jesteś obrażony czy wkurzony. W takiej bardziej hardkorowej wersji mógłbyś nawet odpisać: o, no tak, na śmierć zapomniałem, że byliśmy umówieni. Spoko, luz, będzie jeszcze okazja. Oczywiście coś takiego mógłbyś napisać tylko wtedy, jeśli jesteś absolutnie pewny, że coś takiego będzie brzmieć wiarygodnie w twojej konkretnej sytuacji. I teraz przyznaję, napisanie czegoś takiego to oczywiście jest kłamstwo i to jest pewnego rodzaju manipulacja. I na dłuższą metę na czymś takim nie można budować związku. Jednak ja lubię porównywać to do antybiotyku. Gdybyś na co dzień brał antybiotyk, no to prawdopodobnie fatalnie na dłuższą metę by się to skończyło dla twojego zdrowia.
Jednak jeśli jesteś w kryzysowej sytuacji i wtedy jednorazowo weźmiesz antybiotyk, to jest to coś, co może ci uratować życie. I podobnie jest z takimi gierkami i manipulacjami. Na co dzień absolutnie nie polecam, ale jeśli akurat jest kryzys, to czasami po prostu nie masz żadnego innego wyjścia. Jeśli chcesz odzyskać tę ukochaną osobę, to nie rób nic na własną rękę, tylko najpierw dowiedz się, co działa. I w tym celu zapraszam Cię na moje zupełnie bezpłatne szkolenie online, na którym zdradzę Ci strategię odzyskiwania ex w 4 krokach. To właśnie dzięki tej strategii razem z naszym zespołem psychologów pomogliśmy już uratować tysiące związków po rozstaniu. Link do tego szkolenia znajdziesz pod tym nagraniem. Zapisz się już teraz. Do zobaczenia. Robert Marchel, Instytut Związków.pl.